Kiedyś usłyszałam, że można zostawić przeszłość, decydując, że zostawia się ją. To tak jakby zrzucić z siebie plecak, swój bagaż życiowy w jednym momencie. Ale dla mnie nie jest to możliwe, dlatego że uzdrawianie to jest docieranie do korzeni. Nie można uznać, że ścinając roślinę, temat znika. Korzenie cały czas zostają i to nie jest sposób na uzdrowienie, żeby coś tak jakby odrzucić, żeby zapomnieć. Trzeba dokopać się do źródła tego problemu, do źródła naszych zranień, naszych traum, dotrzeć do samych korzeni i tam wykopać tę roślinę, jeśli już chcemy ją odrzucić. Nie da się tak po prostu zdecydować, że zrzucam teraz bagaż swoich doświadczeń i idę dalej przez życie w zupełnie nowej jakości. Tak mogą myśleć ludzie, którzy mieli dobre dzieciństwo, którzy nie mają takich traum, nie mają tak wielu i tak mocnych zranień, bo dla nich jest to zupełnie inne, dla nich jest to o wiele prostsze niż dla kogoś, kto doświadczył bardzo, bardzo dużo cierpienia i to cierpienie jest bardzo głęboko zakorzenione. Jeżeli ktoś doświadczył dobrego dzieciństwa, dużo radości, dużo szczęścia, dużo wolności, swobody, to jego bagaż doświadczeń przede wszystkim jest malutki w kwestii oczywiście tych zranień. A jeżeli ten bagaż jest bardzo, bardzo, bardzo duży, to trzeba dotrzeć do korzeni. Jasne, że fajnie byłoby, gdyby to było takie proste i gdybyśmy mogli jedną decyzją spowodować, że całe nasze życie się zmienia, ale z mojego doświadczenia wynika, że jest to droga, która zwykle długo trwa. Są też ludzie, którzy nie chcą się z tym zgodzić i chcą ciągle mówić, że to tylko kwestia naszych przekonań, że te przekonania wystarczy zmienić, nawet należy je zmienić jak najszybciej i wtedy wszystko się zmieni. Ja próbowałam wiele razy zmienić różne przekonania i nawet jeżeli wydawało mi się, że zmieniłam je na bardzo głębokim poziomie, to później okazywało się, że to było trochę jak te ścięcie rośliny, że faktycznie czegoś się pozbyłam i coś tam sobie nowego urosło, ale tamta roślina, korzenie tamtej rośliny nadal były we mnie obecne.
I to powodowało, że nie było pełnego uzdrowienia, takiego uzdrowienia, które jest konieczne do tego, żeby naprawdę bardzo zmieniło się nasze życie. Najciekawsze w tym wszystkim, kiedy ktoś mówi, że to tylko przekonania albo że wystarczy to wyrzucić, jest to, że ci ludzie nie są na jakimś świetnym etapie swojego życia i widać, że to wszystko, co mają w sobie, nie jest uzdrowione, więc jak brać te słowa na poważnie? <laughs> Moim zdaniem jest w tym bardzo duża chęć zmiany swojego wnętrza i swojego życia, ale jest duża nieumiejętność i taki brak akceptacji tego, że to jest pewien proces, że trzeba przez niego przejść, że on jest niekomfortowy bardzo często i że on jest wymagający naszej uwagi, naszej obecności, przebywania z tym, a dopiero wtedy zaczynają się zmiany i te zmiany są powolne. Ja zawsze mówię na przykładzie natury. Czy kiedy przychodzi wiosna, to nagle z dnia na dzień kończy się zima i jest pełen rozkwit? Czy owoce na drzewach, kiedy się pojawiają, są dojrzałe? No nie. Wszystko ma swój czas. I tak jak trawa na wiosnę rośnie powoli i pięknie zielenieje, tak jak wyrastają kwiaty i pąki na drzewach, a później rodzą się owoce i te owoce przez jakiś dłuższy czas dojrzewają, żeby były gotowe do jedzenia. Tak samo my zmieniamy się stopniowo, uzdrawiamy się stopniowo. Wszystko trwa jakiś czas, wszystko jest drogą. I pięknie jest to zobaczyć i pięknie jest to zaakceptować, zwyczajnie przyjąć, że tak jest i że tak jest dobrze, że nie trzeba wymagać od życia, od siebie, żeby nagle wszystko się zmieniło, tylko przyjąć to, że to jest proces, kiedy nie jesteśmy w pełni wewnętrznie zdrowi, nawet kiedy nie jesteśmy w pełni spełnieni, nawet kiedy nie żyjemy w pełni radości, w pełni spokoju, to jednak kiedy przyjmujemy ten stan, jaki jest obecny i to, że nasza zmiana jest długotrwała, to zalewa nas głęboki spokój i głęboka miłość do siebie i do życia i taka totalna wyrozumiałość dla tego wszystkiego, czego my potrzebujemy doświadczać. <laughs> I każdy z nas na swój sposób czegoś doświadcza, każdy z nas doświadcza innych rzeczy.
Ale to jest takie piękne, żeby to przyjąć. A najcenniejszy dla mnie jest ten wewnętrzny spokój i ta świadomość, że nie muszę się nigdzie śpieszyć, że ja nie muszę być jakaś, że nie muszę być teraz w tym momencie w pełni zdrowa, idealna. Nie muszę. Mogę być taka, jaka jestem teraz. I kiedy to rozumiemy, że życie nas tak ukształtowało, to mamy względem siebie i innych bardzo dużą wyrozumiałość. I ja uczyłam się tej wyrozumiałości i względem siebie, i względem innych. Kiedy widziałam swoje wielkie zmiany, to chciałam też widzieć je w innych dookoła. Myślałam, że to wszystko jest takie spójne, to co się dzieje we mnie, to dzieje się również w innych i że te zmiany na ziemi, zmiany życiowe będą przebiegać bardzo szybko, że będą bardzo duże, a jednocześnie okazuje się, że nie każdy wchodzi w takie zmiany, w jakie na przykład ja wchodzę. I trzeba mieć dużą wyrozumiałość faktycznie do życia tutaj w tym świecie, bo każdego z nas w pewien sposób doświadczyło to życie bardzo i ukształtowało tak, a nie inaczej. I każdy z nas ma tutaj swoje miejsce. Dla każdego jest to życie, nie tylko dla mnie, nie tylko dla ciebie. Ono jest dla każdego z nas i każdy może go doświadczać tak, jak chce. Możemy się z tym nie zgodzić, może nam się coś nie podobać, możemy to wyrażać, ale możemy też jednocześnie to przyjmować, w jakiś sposób szanować i żyć z innymi w tej piaskownicy, w której są przeróżne zabawki i każdy z nas wybiera swoją ulubioną <laughs> i bawi się nią tak, jak chce. <laughs>